Cześć, z tej strony Monika, zapraszam Was na przegląd swetrów. Będą dzisiaj swetry marki Mango oraz marki Reserved. Zobaczmy, czy coś upolujemy fajnego. Zacznijmy od tego, że jak zawsze w opisie znajdziecie moje wymiary, linki do wszystkich swetrów oraz rozmiary, które ostatecznie zamówiłam. Mam na sobie sweter z Mango w rozmiarze M. Natomiast uważam, że ten rozmiar jest za mały. Ja bym tutaj na pewno celowała w L-kę i nie wiem, czy nie zamówię, dlatego że po prostu bardzo mi się podoba. Dzisiaj też zobaczycie trochę takich swetrów, powiedzmy, o nietypowym kroju, nie takich zwykłych, standardowych, których można znaleźć we wszystkich markach całą masę. Natomiast skupiłam się nad czymś takim, wiecie, ciekawszym, bo gdzieś tego ciekawszego mi brakuje trochę w szafie. Spójrzcie, jaki ciekawy dekolt, taki rozcięty golf, bardzo mi się to podoba. Materiał jest bardzo przyjemny, natomiast ze względu może też na to, że jest to rozmiar M, to on dosyć przebija, także rozmiar po prostu za mały i on jest dosyć mocno na mnie naciągnięty. Nawet tutaj w ramionach czuję, że szwy nie przechodzą tam, gdzie powinny. Także jeżeli macie ochotę na niego, a chcecie się czuć komfortowo, polecam zamówić po prostu rozmiar większy niż normalnie w Mango, bo ja zazwyczaj zamawiam tam M-ki. Także tak to wygląda, tak się prezentuje z tyłu i tak jak już mówiłam, trochę przebija, podejrzewam, że nawet w większym rozmiarze też będzie trochę przebijał. Kolejny sweter z Mango, ponownie rozmiar M, tym razem już nieco lepiej, natomiast L-kę bym z ciekawości też przymierzyła, dlatego że jest dosyć krótki i nawet jak do wysokiego stanu, to obawiam się, że jak będę siadać, to gdzieś będzie wychodził z tyłu, dlatego wolałabym sprawdzić rozmiar większy, może wtedy będzie troszeczkę dłuższy, bo często też tak jest. Dosyć opięty. Materiał jest twardy, tak w dotyku, jak go dotykam ręką, natomiast na skórze tego nie czuć. Dodatkowo macie tutaj golf zapinany na suwak, także jest troszkę zapięty, no bo tak, tak też to powinno wyglądać. Kolor ciemno-szary. Kolor szary jest bardzo modny, zatem zamówiłam z ciekawości i była chyba jeszcze spódnica do niego, albo sukienka, w sensie można było skompletować, natomiast ja się zdecydowałam na samą górę. Zresztą mierzymy dzisiaj swetry, niebawem będę mierzyć Mango w innym filmie, gdzie Was serdecznie zapraszam. A wracając do tego sweterka, to podoba mi się, jest przyjemny dla skóry, pomimo tego, że twardy tak dla ręki, natomiast rozmiar może by warto zobaczyć większy. Kardigan, kardigan w paski, beżowo-czarny, bardzo ładny, mam na sobie rozmiar M i tak nie do końca jest to rozmiar odpowiedni, zaraz Wam powiem dlaczego. Tutaj przy rękawie macie rozcięcie, zapinany jest na złote guziczki, jego faktyczna długość jest taka. I wiecie co, on tutaj jak, jak jest zapięty, to mam takie o, Tak jakby był za mały w tym miejscu. Także myślę, że tutaj ponownie trzeba byłoby jednak zamówić rozmiar większy niż swój, żeby go nosić jako zapięty. Natomiast jeżeli lubicie kardigany nosić jako narzutki, tak jak ja też lubię, to wystarczy ten rozmiar, bo to i tak nie będzie się tego zapinać. Tak się prezentuje z tyłu. Mango bardzo często są takie pasiaste ubranka, więc jeżeli lubicie paski, to zaglądajcie do Mango, bo myślę, że znajdziecie coś dla siebie. Jednak coś bardziej klasycznego się znalazło, a jest to sweter z Mango w stu procentach wykonany z wełny w przepięknym granatowym kolorze. To jest taki ciemny granat, rozmiar M jest rozmiarem odpowiednim, jak widzicie praktycznie brak dekoltu. A zamówiłam go dlatego, że ja już mam w stu procentach wełniany sweter z Mango z zeszłego roku, tylko w kolorze czerwonym, trochę inny krój, natomiast ta sama wełna, tak w odczuciu. I wiecie co? On po tym, jak go dosyć często nosiłam w zeszłym roku, ani się nie skulkował, ani się gdzieś nie pozaciągał, nie podarł, bo to jest taka dosyć cienka dzianina, także się wydaje bardzo delikatna, natomiast kompletnie z nim się nie stało, nic nie stało, a kupiłam go na wyprzedaży chyba za sto złotych, także w jakiejś super cenie i tutaj myślę, że też się powstrzymam na razie z zakupem i poczekam do wyprzedaży albo do tego Black Week, żeby była niższa cena, bo wiem, że jakość jest naprawdę tego warta, żeby się nim zainteresować. I tak się prezentuje w całości, jak rozciągniemy sobie ściągacz, ale ten ściągacz naprawdę fajnie trzyma. Także polecam Wam właśnie te sweterki w stu procentach z wełny, z Mango. Najlepiej kupować je na wyprzedaży, bo po prostu jakość jest bardzo fajna i nic się kompletnie z tym mi nie stało. Tak się prezentuje w całości, a są cieniutkie, także spokojnie gdzieś pod kurtkę i cieplutkie, same zalety. Kolor burgundowy, sweter w zasadzie może bardziej bluzka, taki bardzo ładny, strasznie mi się podoba. Tutaj mamy stójkę i taki element ozdobny, bardzo ładny. Ten sweterek mam w rozmiarze S, jest dosyć cienki, bardzo przyjemny materiał, bardzo ładny kolor. Zresztą teraz na topie, myślę, że świetnie by wyglądał na przykład do brązowej lub burgundowej spódnicy. Taką ma długość, ściągacz dobrze trzyma przy rozmiarze S oczywiście, bo to też musicie brać pod uwagę rozmiar. Tak się prezentuje z tyłu. No i ten element dekoracyjny niezwykle mi się podoba. Sweterek chyba w rozmiarze M, o ile pamiętam. I jest to szary kolor, również kolor bardzo modny teraz. I tak, tutaj macie możliwość zapięcia się na dwa złote guziczki, co bardzo ładnie wygląda. I dodatkowo taki o, kołnierzyk, takie marynarskie coś.
Także tak to wygląda, ale tego się nie zapina, tylko te dwa guziczki, bo czasami są takie golfy, że można się zapiąć, można sobie y, zrobić z tego golf. No tutaj tego nie zrobicie, to jest po prostu element ozdobny. Y, ten sweter też jest dosyć krótki, taką mamy długość finalnie. Y, jak ściągacz wyciągnę na wierzch, ten ściągacz nie bardzo trzyma, powiem Wam szczerze. Natomiast do wysokich stanów, jeżeli lubicie duże, wysokie stany, nosicie wysokie stany, to myślę, że się sprawdzi bardzo dobrze i on mnie tak lekko przygryza. Także czuję jakiś taki delikatny dyskomfort na ciele, no ale to też bierzcie pod uwagę, bo to jest tak, że jedną osobę będzie ten sweter gryzł, <laughs> drugą będzie przygryzał, a trzecia będzie miała pełen komfort użytkowania. Także jeżeli chodzi o te wełny, no to jednak trzeba to na własnej skórze przetestować. Jeżeli nie jesteście pewne, to trochę sobie w takim y, sweterku się poruszać, no i wyczuć. No tak to wygląda, żeby później efektywnie w tym chodzić. No ewentualnie, jeżeli już kupicie drapiący, no to można po prostu pod spód coś założyć cieniutkiego, tylko po to, żeby zapewnić sobie komfort. I tak wygląda z tyłu, tak wygląda w całości. Podoba mi się, tylko mnie lekko przygryza. Szalony kardigan w kwiaty, chyba sto procent bawełny, jeśli się nie mylę, wykonany jakby z włóczki. Rozmiar S jest rozmiarem odpowiednim, on jest też dosyć długi. Ja się, powiem Wam szczerze, czuję w nim bardzo staro, może dlatego, że moja babcia nosiła tego typu kardigany i od razu yy, mi się włącza, że jednak nie jest stosowny do mojego wieku, no ale to zależy, jak się kto po prostu czuje. Yy, natomiast jest bardzo przyjemny w noszeniu i na modelce mi się niesamowicie podobał. Modelka w nim świetnie wyglądała, no ja się w nim po prostu niestety czuję staro. Tak się prezentuje z tyłu i on jest beżowy. To jest taki jasny beż. Kwiatuszki są białe, trochę jest czerwonego, trochę jest gdzieś tutaj czerni, także dosyć szalony, odważny, ale jeszcze z dobrym składem. Teraz coś z krótkim rękawkiem. Widzę, że sweterki z krótkim rękawkiem są bardzo modne, natomiast to jest taka bluzko-sweterek, to jest taki bardziej bluzko-sweterek, bo materiał jest cienki i dosyć elastyczny i on jest bardzo cienki, lekko transparentny, także widzę tutaj moją cielistą bieliznę, widzę mikrofon, że przebija. Rozmiar M jest rozmiarem odpowiednim, tutaj macie złote guziczki, można je sobie rozpiąć, kołnierzyk, także myślę, że można będzie coś jednak założyć pod spód ze względu na to przebijanie, że jednak trochę ten biustonosz widać. Tak wygląda z tyłu. Jest dosyć elastyczny, także spójrzcie, ile tutaj można z nim zrobić. O ile się tak Nie, na pewno to był dział premium, jakaś edycja limitowana. Także tam możecie sobie zobaczyć. Nie wiem, czy było więcej kolorów. Także nie jest też zbyt długi, co mi akurat odpowiada. Wiecie, zbyt krótkie znowu, że jak są idealnie te ubrania w talię, to kiedy siadam, no to mam tutaj szparę na plecach, jest mi zimno. Natomiast taka długość jest jak dla mnie optymalna, no bo idealnie się kryje w spodnie czy w spódnicę i, i zapewnia komfort cieplny. Natomiast no, trochę martwi mnie to przebijanie. Coś bardziej klasycznego, sweter w rozmiarze M, rozmiarze odpowiednim, na pewno z działu premium, z bardzo przyjemnego, ładnego materiału, który mimo wszystko lekko mnie drapie. Tutaj albo była wełna, albo moher, także trochę mnie drapie. To jest za duży dyskomfort jak dla mnie. Tutaj macie brak dekoltu, można byłoby założyć na przykład jakiś golfik, taki cieniutki, można na przykład w Ansin kupić takie golfiki albo w Gatcie i wtedy sobie po prostu go nosić i to mieć jako warstwę spodnią i tu warstwę zewnętrzną. Ja mam na przykład taki sweter, który jest, jest mi w nim za gorąco, on jest kaszmirowy i ja go używam po prostu jako docieplenie, kiedy na przykład idę na spacer zimą, no to zakładam sobie go na spód, żeby mi po prostu było cieplej. Także takie swetry też się mogą w ten sposób przydać, natomiast ten mnie po prostu za bardzo gryzie, ale ma piękny kolor, taki odcień kawy z mlekiem, no przepiękny. Bardzo mi się spodobał na stronie. Niestety gryzie mnie coraz bardziej wściekle. Pora na kolejny kardigan, tym razem coś zupełnie innego. Czerwone kardigany zawsze jesienią, zimą wracają. Przepiękny czerwony kolor, ja niedawno się przekonałam do czerwieni i się coraz bardziej zaopatruję. Zapinany jest na guziki z masy perłowej, rozmiar S, jest to rozmiar odpowiedni, ale nie pamiętam do końca jakie, a matkę mam z tyłu. Będziecie miały na pewno w opisie, jaki to jest dokładnie rozmiar zamówiony. Ten materiał nie jest jakiś bardzo elastyczny i jest dosyć porządny, jest taki bardziej swetrowy w dotyku niż bawełna czy wiskoza. Bardzo fajny, w ogóle nietransparentny, można sobie zapiąć, można sobie rozpiąć na wiele sposobów. Modny kolor, tak się prezentuje z tyłu. Ściągacz fajnie trzyma przy tym rozmiarze, o, a tak naprawdę to sięga dotąd. A teraz może nie sweterek, ale taka alternatywa dla swetra, ym, wiskoza i dosyć ciekawa bluzka, aczkolwiek nie do końca dobrze się w niej czuję. Mam na sobie rozmiar M, rozmiar odpowiedni. Popatrzcie, jaki ładny dekolt i ten dekolt skradł moje serce. Niedawno takie dekolty były bardzo modne. Natomiast niezbyt podoba mi się ta objętość w rękawach. No ale co kto lubi, objętości jest dosyć sporo. Materiał jest dosyć twardy, tak w odczuciu. Także jak dla mnie trochę zbyt szorstki. Długość odpowiednia.
Nie wiem, jak tam z tyłu piszcie, czy się marszczy, czy nie marszczy, bo z tyłu to nie wiem, może tu gdzieś na plecach. Podoba mi się dekolt bardzo, natomiast niestety materiał jest jak dla mnie zbyt twardy, no a kolor ma przepiękny, czerwony. To były wszystkie sweterki, które zamówiłam tym razem. Być może będzie jeszcze jakiś film, jak coś ciekawego upoluję, no albo gdzieś tam w przeglądach poszczególnych marek. Piszcie mi proszę, czy któryś z tych sweterków wpadł Wam w oko. Jak widziałyście w Mango, to kurczę, z tym rozmiarem jakoś tak średnio mi wyszło tym razem. Jestem dosyć zaskoczona. Natomiast zarówno w Reserved, jak i w Mango uważam, że były bardzo ciekawe kroje, takie nietypowe jak dla swetrów. A wszystkie sweterki, jako że mają dużą zawartość albo bawełny, albo wełny, to są cienkie, więc można sobie troszeczkę, że tak powiem, poszaleć. Piszcie właśnie, co Wy o tym myślicie. Jeżeli film Wam się podobał, poproszę Was o łapki w górę. Jeżeli lubicie zakupy i przeglądy, zapraszam do subskrypcji oraz na następne moje filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!